Trochę się łezka wokół kręci, bośmy przeżyli mnóstwo różnych e, ciekawych rzeczy, o których pewnie części nie możemy teraz wspominać, bo się nie nadają do publikacji.
Pomidor. Nie.
Pan doktor Bieńkowski jest najlepiej znany, najbardziej znanym mi specjalistą od młynków zlewowych.
Znaczy w ogóle od technologii wszelakich.
Tak, więc jeśli mam kupić pralkę, to dzwonię: Bieniu, jaka jest teraz najlepsza pralka?
Sprawdza wszystko.
I on mówi bez zająknięcia, nie sprawdza w czacie G P T, taka, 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 model taki, taki, ale uważaj, uważaj, bo tam są szara i biała i ta biała to coś tam nie domaga, bierz szarą.
Nie no, ale, ale małe te parametry, parametry.
No dobra, więc ja już nie muszę tego sprawdzać, on wie wszystko.
A Ilonka z kolei perfekcjonistka. Wszystko musi być dopracowane, wszystko, wszystko musi być...
Pani Ircha. Dla tych, co jeszcze pamiętają, co to jest Ircha.
Dla tych, co pamiętają, no dobrze, to biała rękawiczka. Biała rękawiczka, wszystko musi być idealne, dopasowane, każdy detal ze sobą współgra i ja w, jestem pełna podziwu i zawsze patrzę na to, co robi z zachwytem. Lonia, jesteś jedyna po prostu.
Z Lonią i z Marcinem znamy się już kupę lat. Wspólnie widujemy się na wielu kongresach, szkoleniach. Myślę, że wspieramy się, często rozmawiamy ze sobą też na temat jakichś wyzwań medycznych, przypadków. Możemy zawsze na siebie liczyć, na pomoc, szczerą podpowiedź przyjaciela, lekarza. Bardzo ich szanuję za jakimi są wspaniałymi ludźmi, ale też lekarzami.
Od kiedy się znamy?
No już ponad dwadzieścia lat uważam, że to jest, to jest wieczność, kiedy inspirujemy się nawzajem w podobny sposób.
Też ja już nawet nie pamiętam, od kiedy się znamy. Tak, to jest wieczność.
Także to
Wspólne wakacje, wspólna praca, tak to się wszystko przenikało, więc to, co powiedziałeś, inspirujemy się, nie ma absolutnie ani zazdrości, ani, ani rywalizacji.
wspólne wakacje.
To jest właśnie piękne i na tym chyba polega przyjaźń też.
Samo to, że przyjechaliśmy ze Szczecina, sześć godzin w samochodzie, spuchnięte nogi.
Jesteśmy pierwszy raz w Częstochowie, ale warto było.
Tak, warto było.
To dla nas ogromna radość i zaszczyt być dzisiaj tutaj, w dniu, który jest ważny zarówno dla doktor Ilony i doktora Marcina Bieńkowskich, jak i dla całego zespołu Bieńkowscy Clinic. Śmiem również powiedzieć, że dla całej Częstochowy i okolic. W dniu, który otwiera nowy rozdział w historii Bieńkowscy Clinic. Niech ta nowa klinika będzie miejscem nie tylko upiększania, ale również poprawy nastroju i dodawania pewności siebie, jak wy wszyscy robicie to od lat.
Cieszę się bardzo, że y, mogę być i uczestniczyć w tej naszej wspaniałej przyjaźni i naszej znajomości, która sięga wielu lat.
I muszę powiedzieć, że od razu jakoś tak między nami zaiskrzyło. E, I pod względem towarzyskim, i pod względem e, profesjonalnym. Na początku naszej znajomości Marcin był dla mnie takim przewodnikiem po świecie maszyn. Nawet pamiętam, że kiedyś coś kupiłam już po latach sama i trochę dostałam reprymendę, że czemu się nie zapytałam, czy to działa, czy to nie działa.
No dobrze, Kasia, ile ich znamy lat?
Jezu, ze dwadzieścia. Na pewno nie mniej.
Ja z szesnaście. Cóż, y, całe życie z nimi współpracowałyśmy. Myślę, były dobre i złe chwile.
I to były bardzo dobre chwile. Złych było mniej.
Ja pamiętam Marcina za tak zwane rzekome szczęście, tylko on będzie wiedział, o co chodzi. A ty?
A ja zawsze podziwiałam Ilonę za nienaganny gust. Perfekcja.
Tak, także w sumie jesteśmy szczęśliwe, że dalej możemy z nimi współpracować.
Czyli, tak jak sami wspomnieli, uroda i mądrość idą w parze.
A pani doktor Ilona była jedną z pierwszych słuchaczek szkoły, którą dwadzieścia trzy lata temu założyłem jako pierwszą szkołę kształcącą w trybie trzyletnim lekarzy medycyny estetycznej, kiedy było siedmiu, sześciu, ośmiu kandydatów na jedno miejsce. Marcin jest, znałem go mniej niż doktor Ilonę, ale zawsze wzbudzał moje takie, mój taki najpierw pewnego rodzaju zdziwienie, potem odrobinkę zazdrości, potem podziwu, że tak sobie świetnie we wszystkim jakoś radzi. Także jestem pełen podziwu dla tego, co, co tu zobaczyłem. Taka piękna e, siedziba, tak wyśmienicie zrobiona, z takim smakiem, z takim gustem, z taką e, dbałością o nie tylko szczegóły architektoniczne, to też, ale to wyposażenie stricte medyczne, chapeau bas.